Spokojnie, to tylko lektura. Co dzieje się z człowiekiem, gdy jego jedno pragnienie zaczyna być ważniejsze od wszystkiego w jego życiu? Od rodziny, miłości, a nawet własnego sumienia. Balladyna to właśnie historia o tym, jak zaledwie jedna decyzja potrafi zmienić całe życie wraz z jego dalszymi losami oraz konsekwencjami, od których nie da się uciec. O czym jest ta lektura? Balladyna została napisana przez Juliusza Słowackiego i jest ona z gatunku dramatu romantycznego, co oznacza, że jest utworem przeznaczonym do wystawiania na scenie oraz łączy świat realny ze światem fantastycznym. Akcja Balladyny dzieje się w kilku miejscach. Są nimi między innymi okolice jeziora Gopło, które są właśnie królestwem fantastycznych postaci, oraz dwór księcia Kirkora i Gniezno, które należą już do świata ludzi. W centrum historii mamy ubogą wdowę wraz z jej dwoma córkami, Balladyną i Aliną, które żyją w chacie na skraju lasu, i pewnego księcia, który nagle wkracza do ich świata. Słowacki napisał ten dramat w duchu romantyzmu, dlatego mamy tutaj ogromne emocje, silne pragnienia bohaterów i motywy takie jak wina oraz kara. A jego fascynacja fantastyką sprawia, że za każdym zwrotem akcji czai się jakaś fantastyczna postać, która wpływa na los ludzi. Najważniejsze sceny. Pierwsza ważna scena, którą mamy w Balladynie, to konkurs zbierania malin. Sam pomysł konkursu zaproponowała wdowa, aby pomóc Kirkorowi, księciu, który odwiedził dziewczyny, wybrać jedną z dwóch sióstr na swoją żonę. Tą, która zbierze najwięcej malin. I tutaj mamy właśnie moment, w którym dobro i zło przestają być czystą abstrakcją, a za to są decyzją podjętą w jednym ułamku sekundy przez jedną z sióstr. To właśnie tam dochodzi do pierwszej zbrodni, od której zaczęła się cała seria kolejnych dokonywanych przez Balladynę. A na jej czole pojawiło się krwawe znamię, które było dowodem zbrodni dokonanej przez jedną z sióstr. Ukrywała je ona później pod czarną opaską. Następnie, kiedy Balladyna trafia na dwór już jako żona księcia, natychmiast widać, jak zmienia ją ta nowa pozycja. To tutaj zaczynają się jej pierwsze znaczące decyzje wraz z pierwszymi krokami w stronę władzy. Ten etap jest na tyle ważny, że pokazuje, że jej droga nie zamierza się skończyć na tej jednej zbrodni, na zabiciu siostry.
Balladyna dopiero się tutaj rozpędza. Kolejna kluczowa scena, a właśnie nawet bardziej cały etap książki, to sojusz Balladyny z Kostrynem, jej nowym kochankiem. Oboje oni chcą władzy i są gotowi zrobić bardzo dużo, żeby ją zdobyć. To jest taka para, która wzajemnie się napędza i nakręca swoje ambicje. Razem przekraczają kolejne granice, włącznie z kolejnymi zabójstwami. Mamy tutaj morderstwo posłańca Gralona, następnie także śmierć męża Balladyny, Kirkora, a na końcu Balladyna nawet zbrodniczo pozbywa się swojego kochanka Kostryna, przeszłego partnera zbrodni, przez otrucie go. Następnie mamy kolejną wbijającą w siedzenie scenę, którą jest scena z wdową. Wdowa jest tutaj torturowana, aż w końcu wygnana, ponieważ nie chce ona zdradzić imienia swojej złej córki, którą jest Balladyna. Staje się ona tutaj ofiarą swojej lojalności i miłości. I ta scena najbardziej pokazuje, jak daleko zaszła główna bohaterka, jak daleko zaszła Balladyna, skoro nawet własna matka stała się dla niej kimś, kogo trzeba wymazać z życia. Aż w końcu Balladyna zostaje królową i dochodzimy do sceny najbardziej symbolicznej w całym dramacie. Jest to scena sądu. Balladyna staje jako królowa w roli sędziego i wydaje wyroki za zbrodnie, które sama popełniła. Sądzi samą siebie, nie wiedząc o tym, a więc oskarża tutaj nieznaną osobę o zabójstwo siostry, o otrucie Kostryna i o śmierć matki. I za każdą zbrodnię wydaje ona wyrok śmierci, a kiedy piorun z nieba uderza nagle w Balladynę, ona ginie, ponosząc sprawiedliwą karę. Ten gatunek dramat romantyczny pokazuje swoje pełne oblicze. Czyli człowiek może oszukiwać lub próbować oszukać ludzi, ale nie oszuka on losu. I mamy właśnie finalną karę wymierzoną przez siły natury. Jest nagła, sprawiedliwa i już ostateczna. Bohaterowie. Zaczniemy oczywiście od głównej bohaterki, czyli Balladyny, która jest jedną z najbardziej bezwzględnych bohaterek w całej polskiej literaturze. Jest ambitna, sprytna i szybko uczy się manipulacji. Każda jej kolejna decyzja, decyzja zwykle o zabójstwie, odsłania kolejną mroczną warstwę w niej samej. I dla tej postaci władza staje się sensem istnienia i kompletnie ją niszczy, jak możemy zobaczyć na końcu dramatu. Następnie mamy Alinę. Alina, która jest odwrotnością Balladyny. Jest dobra, ufna, pełna miłości. Ona reprezentuje świat, który w tej historii jest zmiażdżony przez chęć dominacji osób żądnych władzy.
I jej obecność podkreśla, jak wyraźny jest kontrast dobra i zła. Tu właśnie, jak będę jeszcze mówiła później w motywach, Balladyna i Alina są bardzo ważnymi kontrastującymi postaciami, takim uosobieniem walki dobra ze złem. Następnym bohaterem będzie Kirkor. Kirkor to człowiek, który chce sprawiedliwości i prostoty. Chciał sobie znaleźć prostą żonę spośród córek wdowy. Symbolizuje on dobrą władzę, taką, która służy ludziom, a nie ich niszczy. Znowu mamy kontrast pomiędzy władzą, jaką sprawował Kirkor, a jak potem rządziła po nim Balladyna. Tragedią Kirkora jest to, że nie potrafi on dostrzec prawdy o swojej żonie. Był nieco zaślepiony w tym swoim życiu i przypłacił to śmiercią. Następnym bohaterem jest Kostryn, który jest przykładem człowieka, którego pokusa władzy pochłonęła równie mocno jak Balladynę. Zaczyna on tylko jako doradca Balladyny, potem staje się jej wspólnikiem, partnerem w zbrodni. A gdy pojawia się szansa, by wyeliminować go z gry, gdy nie jest już dłużej Balladynie potrzebny, to ona nie waha się ani chwili. Wdowa jest najczystszym symbolem miłości matczynej. Jej cierpienie i upadek pokazują, że zło Balladyny dotyka nie tylko obcych jej ludzi, niszczy wszystko, co najbliższe. Balladyna właściwie zabiła całą swoją rodzinę. I na koniec Goplana, która jest duszą jeziora, najważniejszą z fantastycznych postaci w tym dramacie. Nieświadomie uruchomiła ona całą lawinę wydarzeń, bo właśnie za jej sprawą Kirkor odwiedził chatę wdowy. Uczucia Goplany wpływają na decyzje ludzi, co jest typowe dla romantycznego myślenia o naturze jako właśnie siły nieobliczalnej. Najważniejsze motywy. Najważniejszym bez wątpienia motywem Balladyny jest pytanie, co zrobi człowiek, jeśli władza jest na wyciągnięcie ręki, jak daleko jest w stanie się posunąć. Widzimy, że pragnienie władzy nie tylko rodzi zło, ono je przyspiesza. Zła jest coraz więcej w życiu Balladyny, im więcej ma ona władzy. I Balladyna wybiera najprostsze rozwiązanie, jakim jest usuwanie przeszkód. Usuwanie poprzez mordowanie. Następnie każda zbrodnia Balladyny ma swoje konsekwencje. Mamy tutaj ewidentny motyw zbrodni i kary. A dramat romantyczny pokazuje, że kara nie zawsze przychodzi od ludzi. Czasem nadchodzi z siłą, której nie da się zatrzymać, z siłami właśnie naturalnymi. Kontrast między Aliną a Balladyną, a więc dobro versus zło, jest prosty, ale bardzo mocny. Słowacki nie bawi się tutaj w półśrodki, pokazuje jasno, że wybory definiują człowieka, nie jego pochodzenie. Balladyna i Alina, początkowo bardzo podobne do siebie siostry z tego samego domu, skończyły, jak widać, kompletnie różnie.
Następnie znamię na czole Balladyny jest jednym z najbardziej symbolicznych elementów lektury. Mamy tutaj właśnie odniesienie do winy i sumienia. Tutaj było materialne pokazanie wyrzutów sumienia Balladyny, coś, co istniało fizycznie, ale też moralnie. I był to ślad, którego nie dało się zmyć. Fantastyka i natura. Obecność goplany, skierki czy chochlika, właśnie fantastycznych postaci, dodaje historii lekkości, ale też trochę fatalizmu. Pokazuje, że człowiek nie zawsze panuje nad światem. Czasem staje się elementem większej gry, jest tylko pionkiem rozporządzanym właśnie przez siły wyższe. Poza rzeczami, które widzicie wypisane na slajdzie, w tym przede wszystkim cechy dramatu romantycznego, jako rzeczy do powtórzenia sobie przed sprawdzianem, kartkówką czy pracą klasową, to przede wszystkim podkreśliłabym tutaj trzy elementy. Należy zapamiętać, że obok ludzi w dramacie występują magiczne postacie, więc mamy tutaj goplany, skierka i chochlika. Następnie symbolika. Krwawe znamię na czole Balladyny symbolizuje jej grzech i wyrzuty sumienia. Oraz najważniejsza rzecz w całej lekturze, czyli morał. Utwór ten uczy, że zbrodnia zawsze zostaje ukarana, a chciwość i żądza władzy prowadzą do upadku. Kontekst epoki. Balladyna powstała w epoce romantyzmu, więc wtedy, kiedy literatura stawiała mocno na emocje, marzenia i moralność. Tutaj wszystko mogło się zdarzyć, bo pojawiają się również duchy, zjawy i natura o własnej woli, jak było widać w ostatniej scenie z piorunem. To dlatego dramat romantyczny łączy świat realny z fantastycznym i nie trzyma się on ściśle wytyczonych zasad. Najważniejsze jest tutaj właśnie w dramacie romantycznym pokazanie prawdy o człowieku. Nawet wtedy, gdy świat wokół niego jest częściowo nierealny i z elementami fantastycznymi. Podsumowanie. Balladyna to historia o tym, jak jeden wybór zmienia całe życie i jak jego konsekwencje potrafią dogonić człowieka nawet wtedy, gdy wydaje mu się, że jest już poza ich zasięgiem. To jest także opowieść o tym, że sumienie ma swój własny język i nie da się go zagłuszyć władzą. A chciałabym Was zostawić z pytaniem, na które zachęcam do odpowiedzi w komentarzach lub po prostu własnej refleksji. To czy Balladyna miała taki moment, w którym mogła się jeszcze zatrzymać? Jak sądzicie, kiedy w lekturze taki moment był i czemu właśnie tam? W opisie do filmu znajdziecie timestampy z podziałem na sekcję tego omówienia i inne omówienia z serii Spokojnie to tylko lektura. Dziękuję za wysłuchanie i powodzenia na sprawdzianie.